Green Canoe na kawie U dziś na Podhalu. Niech Was nie zwiedzie ta egzotyczna, piękna, bujna roślinność. Jesteśmy w domu typu nowoczesna stodoła, choć gospodarze na co dzień budują tradycyjne domy z bali. Witajcie na pokładzie, zaczynamy! Kamila, nowoczesna stodoła to jaki to jest budynek? Może od tego w ogóle zacznijmy, wytłumaczmy widzom naszym, co można przez to zrozumieć, przez taką bryłę.
To jest przede wszystkim prosta bryła z dwuspadowym dachem, z otwartą przestrzenią we wnętrzu, z dużymi przeszkleniami, oknami.
Pełna powietrza, jak ja to mówię. Nowoczesne stodoły tak naprawdę w tej chwili w Polsce bardzo popularne. W Anglii już od wielu lat to były budynki takie no, rewitalizowane, mogę tak powiedzieć, przerabiane chyba, tak? Stodoły namieszkalne. A te, które w Polsce jest również wasz, czym się charakteryzują, jeśli chodzi o wnętrza, gdybyś tak miała opowiedzieć?
To jest zdecydowanie na pewno otwarta przestrzeń, tak jak wspomniałam wcześniej, z dużymi przeszkleniami.
Czyli funkcjonalności wydzielone są kolorem, materiałem, strefami.
Strefy, strefami dzienna, nocna,
A powiedz, bo tak patrzę sobie, nie ukrywam, słuchajcie, że najpierw weszliśmy na konto instagramowe. Nazwę powiesz, jak się wasze konto nazywa?
nasza stodoła.
Nasza Stodoła, szukajcie, zresztą podlinkujemy Wam jak zwykle. Bardzo dużo inspiracji Kamila wnętrzarskich, takich projektowych też daje. Powiedz mi, czym tutaj się kierowałaś, bo musicie wiedzieć, że my jesteśmy na Podhalu w tej chwili, czyli teoretycznie jadąc tu moglibyśmy się spodziewać tradycyjnej chałupy góralskiej, tym bardziej, że Wasze rodziny też tutaj są, prawda, od dawna, a Wy jednak z mężem zdecydowaliście się na taką współczesną i to bardzo współczesną wersję domu. Czemu taki wybór?
Od prawie 30 lat budujemy domy drewniane i mieliśmy już dość tych tradycyjnych form.
Czyli te drewniane, dobrze kojarzę, z bali drewniane, tradycyjne takie domy w stylu góralskim właśnie.
Tak, tak. Tak, tak, tak. I zamarzył się nam nowoczesny projekt z dużymi przeszkleniami, z otwartą przestrzenią.
No i się zamarzył i sobie zrobili. <laughs> Powiedz, wnętrza to Twoja działka, czy trochę mąż brał w tym udział?
Tylko i wyłącznie moja. Mąż bardziej zajmował się konstrukcją, Wyglądem zewnętrznym, funkcjonalnością.
A ty estetyką.
A ja jestem.
Ale powiem Ci, Kamila, że ja widzę tu trochę tradycji u Was, no bo zobacz, sięgnęłaś po szlachetne materiały stąd, bo jest kamień, prawda? Jest drewno. Kolorystyka, okej, jest bardzo mocna i kontrastowa. Poopowiadasz, jak to zestawiłaś wszystko?
Przede wszystkim sercem naszego wnętrza jest drewno. My bardzo kochamy ten materiał. Zestawiliśmy go z czarnymi elementami jak łupek czy czarne meble, ale również pojawił się tu kolor różowy bądź błękitny, które tak by dodały takiej kropki nad i i sprawiło, że to wnętrze zrobiło się takie przytulniejsze.
Łagodne, łagodne, tak bym to określiła. Bo rzeczywiście na pewno widzicie to w tej chwili, wnętrze w ogólnym wyrazie ma taki bardzo nowoczesny wydźwięk, ale te delikatności, które tu wprowadziłaś, Ty mówisz właśnie o różu, rzeczywiście są to jakieś kapki różowego. Ja złoto od razu wychwyciłam, wiesz, że ja złoto bardzo lubię. Widzę, że stosujesz go jako dodatek tutaj do takiego chyba zmiękczenia całej przestrzeni.
Tak.
Czyli złoty, mamy róż, mamy sztukę, bo też widzę obrazy, które tutaj są. Opowiesz troszkę więcej o nich?
Tak, to jest dzieło mojego teścia, to jest jego największa pasja, malowanie i sztuka.
Wiele razy mówiliśmy na Green Canoe o tym, żeby wprowadzać takie elementy sztuki szeroko rozumianej, bo mogą to być obrazy, może to być ceramika, prawda, jakieś w ogóle
Rzeźby.
rzeźby, czyli wszystko to, co człowiek jest w stanie wytworzyć właśnie do przestrzeni wnętrzarskich, oprócz oczywiście tych powielanych, typu plakaty, bo też widzę u Ciebie plakaty, grafiki, widzę piękne tapety, Kamila, i mam wrażenie, że one nieprzypadkowo są takie, a nie inne. Tu mamy cudowny motyw kwiatowy, w łazience mamy szalone, cudowne kolory. Jak je dobrałaś tutaj do tego wnętrza?
Nie chciałam, żeby to wnętrze było nudne. Najlepszym sposobem, by urozmaicić wnętrze, są kolorowe tapety.
Czyli taki dobór, tak znowu na zasadzie, zobacz, kontrastu troszeczkę.
Tak, tak.
Ale ty chyba lubisz kontrasty, co?
Bardzo, bardzo.
Zobacz, jasne kolory, ciemne kolory, przepiękne przepierzenia drewniane. Opowiesz właśnie, jak skomponowałaś tutaj te kontrastowe elementy?
Drewno zestawiłam z naturalnym kamieniem czy betonem. Czerń z bielą, jak w przypadku kuchni, czyli czarne fronty z marmurowym spiekiem kwarcowym, błękitny z różem.
Czyli zdecydowanie kontrastowe takie zestawienia. Ale powiem Ci, że Wasz dom, no bo kontrasty generalnie wprowadzają często taki klimat Jak to powiedzieć, ostry, jak się patrzy, prawda, na kontrastowe wnętrza. One są takie bardzo ostre, a Wasz dom jest ciepły, wręcz rodzinny, powiedziałabym. Wiem, że macie trójeczkę dzieci. Czy to było robione z premedytacją, żeby to był taki ciepły, rodzinny dom, czy wyszło przypadkiem?
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej. Myślę, że głównym tu nośnikiem tej przytulności jest drewno, miękkie materiały, jasne kolory i zestawione to wszystko z pamiątkami rodzinnymi.
Tak, widzę, że macie zdjęcia rodzinne. Rzeczywiście dużo jest tutaj takich miękkich elementów, jak ten fotel, jak ta wygodna kanapa. Dużo kobiecego elementu widzę w tej nowoczesności Twojej. Jak mąż sobie z tym poradził, że tu jest jednak kobiety sporo w tym wnętrzu?
Ale z drugiej strony właśnie te kontrasty, jak czerń i wiesz, jednak jest takich dużo elementów męskich, jak nasza kuchnia czy dom z zewnątrz.
Właśnie o bryle troszeczkę chciałam opowiedzieć, bo wiem, że własny dom zaprojektowałaś sama, prawda? To jest to miejsce, w którym jesteśmy od początku do końca, to jest dzieło Kamili i Twojego męża. Jak ma na imię?
Kamil.
Kamila i Kamil, no słuchajcie, <laughs> piękne zestawienie.
<laughs>
Trudno jest projektować dla siebie samego?
Bardzo trudno, bardzo trudno. Nie mogłam spać po nocach, bo rozmyślałam, czy to będzie funkcjonalne, czy dany mebel się zmieści. Dużo łatwiej jest projektować komuś niż sobie.
Wasz dom troszeczkę odbiega tak naprawdę od architektury, którą widzimy dookoła, no bo tak jak mówiłam, jesteśmy na Podhalu, to jest dużo domów też tradycyjnych albo klasycyzujących w bryle, tak jak jechaliśmy sobie i patrzyłam. Jak został przyjęty Wasz dom? Byli zdziwieni sąsiedzi, że właśnie taka bryła, czy raczej tak na spokojnie?
Raczej na spokojnie, chociaż na pewno dla niektórych był jakimś tam zaskoczeniem.
A tak na koniec już takie mam do Ciebie pytanie, Kamila, no bo nowoczesna stodoła, jako w ogóle bryła domu, nie jest czymś bardzo popularnym w Polsce, choć zyskującym, prawda, na popularności. Jeżeli są wśród naszych widzów takie osoby, które chciałyby mieć taki dom, zastanawiają się, to proszę powiedz teraz, żeby może ich przekonać, jakie są plusy takiego wnętrza, takiego domu.
Przede wszystkim dom jest otwarty, przestronny, łatwo się w nim funkcjonuje, jest jasno przez duże przeszklenia. W ogóle jest takie wrażenie, że dom, wnętrze jest większe, bo tak jakby wychodzi na ogród.
Tak, te widoki, przeszklenia duże, tak jak na pewno widzicie, dają ogromne możliwości patrzenia na to, co przed domem. Więc jeżeli mamy tylko taką sytuację, że przed naszym domem jest taka sytuacja jak u Ciebie, tak, że widać tu akurat górę, ale być może to będą sady, gdzieś inne cudowne widoki, to no wszystko by przemawiało za tym, żeby tak duże przeszklenia wstawiać. Ja bym jeszcze od siebie dodała, nie wiem, czy się zgodzisz, że w mojej opinii takie wnętrze to jest przyjazne wnętrze, które daje możliwość wsadzania do jednego garnka trochę męskiej i kobiecej energii.
Tak, bardzo łatwo takie wnętrze urządzić. Nie mamy tu Kilku małych pomieszczeń, tylko otwarte przestrzenie, które zdecydowanie łatwiej urządzić.
Kamila, bardzo Tobie dziękuję za to, że zechciałaś nas ugościć w swoich przepięknych progach. Mam nadzieję, że ten odcinek dla Was będzie po pierwsze inspiracją, po drugie, że trochę Wam poprawił nastrój i no też dał jakieś takie motywy inspiracyjne, albo może nawet odważycie się po tym odcinku właśnie sięgnąć po taką, a nie inną bryłę, jeżeli myślicie o własnym domu. Za dzisiaj bardzo, bardzo dziękujemy.